Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odchodzimy trochę od tematyki Redakai i przejdziemy do recenzji zabawek. I zaczniemy od pułapek z Jak Wytresować Smoka 2. Zapraszam! Dzisiaj zajmiemy się pułapką z Hakokłem. Od razu mówię, że obie kupiłam w smyku. Właśnie za 15 zł. Tego kupiłam w jednym smyku, a tego z wymiotem w drugim smyku, także nieźle się za tym nalatałam. W każdym razie przejdźmy do recenzji. A więc tak wygląda opakowanie. Mamy tutaj logo Jak Wytresować Smoka 2, zaklejone ceną. Tutaj mamy szczerbatkę oraz czkawkę. Tutaj mamy tą szatę graficzną. Tutaj mamy Monstrous Nightmare versus Snuffer. No czyli Koszmar Północnik kontra taka pułapka. Od 4 lat, Spin Master. Tutaj mamy takie fajne tło. Z tyłu mamy obrazek, jak to w ogóle działa. Ostrzeżenia, jakiś numer. Tutaj mamy Kobi oraz logo DreamWorks. Tutaj mamy logo Koszmara Północnika, tak samo jak z drugiej strony. I to chyba tyle. Więc po takim krótkim wstępie myślę, że możemy przejść do otwarcia. Więc ja to zrobię nożyczkami moimi. No. Kupiłam te pułapki z powodów sentymentalnych, a nie do zabawy, tak od razu wam mówię. No właśnie. Okej, zobaczymy, jak to poszło. O Boże, to było dobre. Okej. Więc mamy już pudełko, odstawmy je sobie tam. A teraz zajmijmy się tym. Więc mamy tutaj naszą pułapkę. Aha, zabezpieczona gumką, także trzeba przeciąć. Ok. I tak to wygląda. Nie za bardzo wiem, jak to działa, gdyż to właściwie nic chyba nie robi, a jest pokazane, że jednak coś robi, także nie wiem, jak to działa. Wykonane w Chinach, no wszystko jasne.
Żebym mogli jakąś dać instrukcję albo coś, bo to powinno się tam zamknąć, a... O! Jest! Tylko nie wiem, jak to działa. Czekajcie, może się jakoś kapnę. Bo trzeba zwolnić blokadę, a ja nie za bardzo wiem jak. No nie wiem, zaraz to rozpracuję. O, już wiem, spoko. Czyli, ale no w sumie najpierw przejdźmy do Hakokła, który wygląda tak. Wygląda całkiem nieźle, chociaż szkoda, że nie dali mu tych jego rogów. Ale malowanie też nie jest najgorsze, jest zrobione całkiem nieźle. Oczywiście wartość kolekcjonerską nie zawiśnie pod sufitem. Także zegnę mu tutaj trochę kolana i będzie ok. Będzie sobie latał. No i tak to wygląda. Jest cały czerwony, oczywiście ma zdolność samozapłonu. Jest to smok sączy smarka. No i wygląda tak. No i teraz o co chodzi z tą pułapką? Patrzcie. Podchodzi sobie hakokieł do takiego czegoś, tryka to za taką dźwignię, no i łapie tutaj, głowa odstaje. Tak to działa. Jeśli chodzi o samą pułapkę, to wygląda całkiem fajnie. Tutaj mamy motyw smoka, oczywiście tutaj mamy takie harpuny dwa, które się ruszają. Tutaj mamy właśnie to, wystarczy zrobić tak i od razu się pułapka zamyka. Także fajna sprawa. Chociaż mogli powiedzieć, jak to działa, bo ja na przykład musiałam to rozpracowywać. Także jeździ. Pułapka jest ruchoma. I w sumie mi się podoba. Naprawdę dużo zabawy może dać takiemu dziecku. Mi to niekoniecznie, no ale myślę, że nie jedno dziecko będzie miało z tego niezłą radochę. Więc podsumowując, uważam, iż kupienie tej zabawki za 15 zł jest naprawdę opłacalne. Nie kupiłabym tego za 23, ani za cenę katalogową, która jest wyższa niż 23 zł. Mogę wam dać słowo. Cena katalogowa tego to, uwaga, 40 zł około, tak powiedzmy. Więc moim zdaniem 15 zł to jest cena idealna. Dziecku na pewno da dużo zabawy, mi dało tutaj smoka Hakokła, także ja się bardzo cieszę. Zawiśnie koło Szczerbatka i Wichury. Więc myślę, że to by było na tyle. Także komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!